Znowu brat, czujesz to? Palę krak, lecę z nią, kminie brat, czy tu ziom? Zapal blunt, będziesz z nią. Sam już nie wiem, co mam w głowie, co jest grane, powie człowiek, sam już nie wiem, lecę sobie, ciężki temat mam tu w głowie. Siema. Znowu kolejny ten track, kolejna godzina i ten ziomek palił blunt. Pisze mu dziewczyna, on nagrywa ten track, znowu w głowie jakaś kmina, dlaczego znowu ten blunt? Był tu zapalony, znowu kurwa kminisz te gibony, które tutaj widzisz kurwa co dzień z rana człowiek, żeby sobie kurwa naprawić ten dzień, palisz sobie, no i myślisz kolorowy świat tu jest, a są szare barwy, których kurwa nienawidzę. Mówiłem to tutaj milion razy, ale dalej lecę życie, co ja ci poradzę, znowu ciemny na tym bicie, ma tu kurwa władzę, no i piszę sobie rymy w tym zeszycie, tak to idzie, takie flow, lecę ziom od rana do nocy, no i palony jest joy. Znowu o północy będę pisał tutaj z nią, a ty znowu gdzieś tam w nocy będziesz ruchał dziwkę, yo, co jest grane ziom. <laughs> Przejebany stan. Parę godzin jeszcze tylko mam. Chuj, zapalę tu jeszcze jeden, drugi gram. Może z nią, może z ziomem, sam już nie wiem, ci nie powiem. Ciężko mam tu kurwa w głowie, ale dalej lecę sobie. Co mi tutaj powiesz? No powiedz mi coś tu człowiek, albo nagraj lepiej wers. Co jest grane jest. Piszę tutaj znowu, tutaj, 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 w tym zeszycie, gdy biorę bucha. Co jest grane nuta, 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 nuta. Wchodzi ci tu do jednego, drugiego ucha. Co jest grane, bierzesz bucha, bucha, a ty znowu jakąś dziwkę gdzieś po krzakach ruchasz. Ja sobie tu znowu szukam kolejnego rymu. <laughs> Kolejnego rymu, którego nie widzę, brat. Ciężki, ciemny jest tu świat. Zapal sobie jeszcze jeden blunt. Może jeden drugi, nie wiem, znikły mi gdzieś szlugi. He. Mam tu długi, pierdolić to wszystko, znowu to nie jest tu imię i nazwisko, ale wiesz, to jest przezwisko, to ciemne, które mówi ci tu brat. Ciężki temat w głowie, widzisz jaki świat. Ha. Pozdro brat. Kończę track. Paląc blunt.